Cześć, dzisiaj jest pierwsza niedziela Adwentu i to jest najwyższa pora, żeby nastawić ciasto na pierniki. My robimy zawsze takie pierniczki z ciasta długo dojrzewającego, więc muszą one potem, musi ten ciasto później poleżeć jakieś trzy, najlepiej cztery tygodnie w zimnym miejscu, w lodówce albo na balkonie, dobrze zabezpieczone, jak jest chłodno. I powiem Wam, że my te pierniczki robimy co roku, one są przepyszne. Potem wykrawamy, ozdabiamy, to jest fajna zabawa dla dzieci. Jeśli chcecie, to Wam powiem, jak takie pierniczki się robi. Co potrzebujemy? Ja robię akurat z połowy porcji, z tego, z tego przepisu co zwykle, dlatego że tych pierniczków wychodzi bardzo dużo, a w tym roku nie mam tak czasu się <laughs> bawić z wykrawaniem. Jeśli ktoś ma dużo czasu, to może podwoić ilość tych składników. Mamy tak, pół kilograma mąki, pół kostki masła, dwa jajka całe, szklanka cukru, tak jedna czwarta, może troszkę więcej mleka, dwie łyżeczki sody oczyszczonej, przyprawa do pierniczków i miód, najlepiej gryczany, ponieważ te pierniczki wtedy wychodzą takie fajne, ciemne, ale jak nie macie gryczanego, to może być jakiś inny też. Tego miodu mniej więcej trzysta, trzysta gramów, tak trzy czwarte tego słoiczka zużyjemy. Na początek na małym ogniu roztapiamy masełko, dodajemy miód i dodajemy cukier. Delikatnie mieszamy, żeby się ten cukier nie przypalił. Nie dopuszczamy do wrzenia. I jak to wszystko się nam rozpuści, to wtedy czekamy, aż ostygnie i będziemy dodawać resztę składników. No, myślę, że mniej więcej tyle wystarczy. Roztapiamy. Próbujemy miodu. Pyszne.
Zaczynamy powoli przygotowania do świąt. Dzisiaj pierwsza niedziela Adwentu. Mamy tutaj stroik, który przygotowała Olusia, tak?
Na zajęciach?
Tak, przygotowałaś go na warsztatach.
Mhm.
No i co? Pora na zapalenie pierwszej świeczki.
Świeczki.
No to co? Palimy?
Tak. Uuu, pali się. No, czyli pierwsza nasza niedziela.
Pierwsza niedziela stuknęła.
Mhm.
Jeszcze trzy.
Fartuszki już mamy, świąteczne.
Tak.
Co pisze na twoim fartuszku?
Eee, Jingle bells.
Jingle bells, czyli dzwonią?
Dzwonki.
Dzwonią dzwonki. Obydwie, tak, mamy obydwie takie same fartuszki.
Dzwonię dzwonek. Mhm.
Jesteśmy gotowe do przygotow- przygotowania ciasta piernikowego.
Pierni. Tak.
Pokaż pięknie swój fartuszek. Okręć się na wszystkie strony. Uuu, elegancko wyglądasz.
O,
Obydwie mamy fartuszki, czyli zaczynamy.
tak.
Nasz miód y, już ostygnął. Y, jest roztopiony z masełkiem i z cukrem. Tak to mniej więcej wygląda. Musi być ostygnie, ostygnięty, ale nie za zimny, bo zmieni konsystencję, ciężko go będzie y, wyrabiać. Na początku będziemy mikserem wyrabiać ciasto, y, a potem trzeba będzie go ręką. Aż powstanie taka kuleczka, która potem zostanie włożona do lodówki i tam będzie sobie leżakowała.
Mhm.
Rozpuszczamy dwie płaskie łyżeczki sody oczyszczonej. Mniej więcej takie. W mleku. I to mleko będziemy sobie dawać w zimnym mleku, nie trzeba go podgrzewać. Uwaga, wlewamy nasze mleko i zaraz będziemy... O!
Mhm.
Proszę bardzo, mleko z sodą już jest.
Gdzie?
I zaczynamy miksować powolutku, dosypując mąki.
Miksować.
Będziesz miksowała? Chyba musisz wstać, Oleńko.
Mm.
No to teraz nam znowu pójdzie lżej. Możemy wsypać przyprawę do piernika. Proszę bardzo. Teraz będzie pachniało pięknie.
Uuu! Jeszcze, jeszcze nie.
Cała?
Oj, chyba już.
Cała?
Tak.
Pachnie? Jakie czujesz przyprawy?
O, no czuję taką przyprawę, no nie wiem jak to...
Cynamon.
Cynamon, no.
Tak? Gałkę muszkatołową, tak?
Tak, e, a najbardziej czuć według mnie cynamon, już mi kręci w nosie.
Co jeszcze? Kręci w nosie, tylko nie kichnij mi tutaj. Tak wygląda nasze ciasto. Ono jeszcze zgęstnieje, jak włożymy go do lodówki albo na balkon.
Mhm.
Jak będziecie go wkładać do lodówki, to trzeba go przykryć folią, ale niezbyt dokładnie, tak żeby troszeczkę powietrza do niego dochodziło, ale żeby nie schło. I teraz te minimum te trzy, a najlepiej cztery tygodnie.
Ciapamy.
Najlepiej cztery tygodnie, żeby zostało w chłodnym miejscu.
Yeah.
A potem go wyciągniemy i będziemy rozwałkowywać na cieniutki placek i wykrawać różne wzory, co będą, co będą, będziemy wykrawać gwiazdki, serduszka, aniołki, Mikołaja.
Tak. Może gwiazdki, serduszka. Miko, Mikołaje.
I będziemy piec, tak?
Tak.
Zakładamy folię.
Folię?
O, troszkę nam się tutaj skleiło. Nie musi być bardzo dokładnie, ale też, żeby, żeby troszkę powietrza dochodziło, ale też nie tak, żeby nam ciasto wyschło. Proszę bardzo, gdzieś tak delikatnie przykładamy. Tutaj mamy delikatnie, możemy troszkę zostawić, tak?
Mhm.
Dobra. I do lodówki. Dobrze.
Wkładamy do lodówki. Muszę zrobić miejsce. I będzie sobie teraz w lodówce dojrzewało.
A ile trzeba będzie dojrzewać?
No, minimum trzy tygodnie.
O nie!
O nie, ale damy radę, a potem będziemy się świetnie bawić przy wykrawaniu, tak? I przy ozdabianiu pierniczków.
Tak.
Tak? Dziękuję Ci, moja pomocnico. Bardzo mi pomogłaś.
Naprawdę przecież zasyra.
Napra- zasypałaś, no, zasypałaś, ale nie szkodzi. Teraz będziemy sprzątać, a jak posprzątam, to mam po robocie. A tatuś obiecał, że zrobi dzisiaj grzane wino. Nie dla ciebie, dla, dla mnie i dla tatusia.
Dla dorosłych.
<laughs> Dla dorosłych grzane wino.
Co za szkody.
A ja mam już labę.
Co?
Ciasto na pierniki nam się już tutaj leżakuje w lodówce, a garę pomyte, a teraz pora na obiecanego grzańca.
Gar, gary pomyte? O, nie mogę się doczekać.
Będzie z, z pomarańczą. Kroimy sobie, robimy grzańca.
Tatusiu, co robisz?
Wino grzane. Już nam się tutaj grzeje.
A jak to?
Ostrożnie, bo gorące chyba.
Tutaj już mamy w garnku wlane.
Pachnie?
A my sobie zrobimy.
Trochę.
Trochę pachnie. I jak to się robi?
On się zmieści.
No właśnie, jak to się robi?
Na połówki, co? Jeszcze taką jedną połóweczkę.
Widzę pomarańcze.
Kroimy, kroimy sobie
Ola się pyta, jak to się robi.
No.
taką pomarańczę w plastry. I zaraz nam się grzeje wino.
Tu się grzeje wino, tak? Mhm, na płycie.
I teraz tutaj sobie będziemy wbijać goździki.
Olcia, pomóż tatusiowi wbijać goździki.
Można?
Wbijamy tak, żeby tam się ta pomarańcza nie, nie rozwaliła w środku.
Olusia, wbijaj.
Gdzie to jest?
Czekaj, ja ci wysypię kilka. O, dobra. No i nabijamy.
A jak smakują takie goździki? Mogę spróbować?
No powąchaj, tego się nie je, tylko to jest takie...
Po, to się nie je, to się wącha, to jest przyprawa.
To jest taka przyprawa w formie takiej, no... Takiego aromatu nadaje.
Coś jak laska wanilii.
Ładny jest zapach taki.
I ładnie wygląda.
Ja to mam szczęście.
To są takie zapachy.
Będę miała świątecznego grzańca.
To są takie jesienne, jesienne smaki,
Ale dużo soku w tym jest.
Dużo soku jest w tych
zimowe.
Mhm.
pomarańczkach? No to resztę pomarańczków możesz zjeść.
Gdzie są pomarańczki?
Prawie jak na jarmarku świątecznym.
Gdzie są te pomarańczki?
A, no nie muszę jechać na jarmark, ale może pojedziemy na jarmark, co?
Może.
Jak będzie? Jak to, jak to pięknie wygląda, pokaż.
No i tak to mamy mniej więcej udekorowane, ale zapach jest, jest niesamowity.
Mhm. A tutaj chyba już jest, chyba już jest gorące.
Dzięki tym goździkom. Jaka temperatura?
Myślę, że gorące.
No, chyba już jest, już ma to dość.
Tak, bo już ma dość. A tu grzaniec prawie gotowy. I co teraz?
No i co? Teraz wlewamy do naszych kubeczków.
Mhm. O, jak mamy świąteczne kubeczki, widzę. Już wyciągnęły świąteczne kubeczki.
No jasne, że tak.
<laughs> Dopiero pierwsza niedziela Adwentu, a my już tu mamy.
Żeby to fajnie pasowało. Lejemy sobie
Jest?
Ale zimne.
delikatnie.
Nie, winko jest ciepłe.
To jest zimne.
A, zimna pomarańczka.
Dobra.
Jesz pomarańczkę cały czas.
Zobaczymy na proporcje, żeby kogoś czasem nie oszukać.
Mm. No, siebie możesz. Mnie proszę nie oszukiwać. Ja lubię grzane wino.
Mm, no sam a, oko mistrza.
No patrz. Wymierzone idealnie.
Oko mistrza.
Dobra.
Mm, no i co teraz?
No i co? I teraz wrzucamy sobie te plasterki pomarańcza.
Nie mogę ja?
Możesz delikatnie wrzucić.
No. Dobra, to jeszcze po jednym.
To będzie moja, będziecie pamiętać.
To jeszcze, to jeszcze po jednym wrzucaj, no.
Ale, czyli tak jakoś?
Tak, i wrzucaj.
No.
Siup.
Siup. O, tylko nie chlap, miśku.
Delikatnie.
I to jeszcze, ale zimna lodowata.
Zimna, bo z lodówki. Mm. No przepięknie, pokaż.
A, jak to ładnie wygląda teraz. No pięknie.
A jak pachnie?
No pachnie wyśmienicie.
Świąteczne kubeczki, winko.
Zaraz będziemy próbować.
Mm, będziemy próbować. To chyba świąteczny jakiś, jak, jakiś film albo jakaś bajka, co Oleńko?
Aha.
I my mamy grzańca.
Dobra, fajne, ciepłe.
To te adwent. <laughs>
Pachnie tak jak Mikołaj, nieprawdaż?
Mm.
Masz to?
Przepyszne. Pycha.
Dobra.
Dzisiaj pierwszego grudnia zaczynamy odliczanie do świąt, tak Olunia?
Tak.
Dlatego potrzebujemy nasz kalendarz adwentowy. My co roku mamy taki fajny.
Tradycyjnie wieszamy taki kalendarz co roku.
Tak, Mikołaja, dwadzieścia cztery okienka ma. My nie dajemy słodyczy, my dajemy zadania do wykonania. Kto będzie wykonywał zadania?
Ja.
I to takie ciężkie zadanie.
Uuu, ciężkie zadania. Czy Olunia da radę?
Wieszamy nasz kalendarz.
Wieszamy nasz kalendarz. Tatuś jest do tego potrzebny. Wisi?
Wisi dwadzieścia cztery dni różnych zadań do wykonania.
dwadzieścia cztery dni, zobaczmy. dwadzieścia cztery zadania do wykonania. Oj, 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 biedna Olunia. To się napracuje. Olcia, tam chyba już widzę pierwsze zadanie.
Aha.
No.
Oj.
Dasz radę wyciągnąć? O, aż wypadło, tak? Włóż, włóżmy na jedynce, bo jesteśmy na pierwszego grudnia. Uwaga.
Napisz list do Miko- świętego Mikołaja.
Napisz list do świętego Mikołaja. Napisz albo narysuj, tak?
Tak.
No to uwaga.
No, żeby Mikołaj wiedział, co ma przynieść, na jaki prezent.
No. Poniedziałek Mikołajki.
Mamy list do Mikołaja. Teraz trzeba wszystko ładnie napisać, co, co chcemy, albo narysować i Mikołaj to pewnie przyniesie.
Albo narysować. No, ja będzie miał taki piękny list, to na pewno.
Proszę bardzo.
Proszę, Olusiu, tatuś ci dał już. Masz tutaj kredki, rysuj i pisz.
Mhm.
A mogłabyś dla Karolinki też napisać i narysować, bo ona na razie nie daje rady.
Mhm.
To masz dwie karteczki.
Mhm. Dwa, tak? Najpierw pisz swój, a potem...
Karoli.
Potem Karoli. Super, to do dzieła.
Pod choinkę chciałabym dostać klocki, skarpetki i czekoladkę.
Narysowałam dla Karoli książkę, bodziaczka, rajstopki, taką zabawkę do przelewania do kąpieli taką.
No pięknie.
Teraz muszę podpisać. Może taki czarny.
Podpisz, żeby Mikołaj wiedział, co to jest.
Listy są gotowe, więc pozostaje czekać na Mikołaja.
To jest.
A swój podpisz, Ola. Bo teraz trzeba wziąć te, te listy, położyć na okno, tak?
Tak.
Skoro dziś pierwszego grudnia, to musimy poszukać teraz okienka z numerem jeden w naszym kalendarzu adwentowym.
Chyba tu. To przebijamy. O, mamy tutaj świeczkę. Ciekawe, czy już był święty Mikołaj i zabrał list. To zaraz zobaczymy. O, był.
Był? Co zostawił?
Czekoladki.
Czekoladki zostawił. To znaczy, że pewnie przyjdzie.
Tak.
Jak nie pobłądzi.
Eee.
Pewnie, że pobłądzi, bo już był.
Nie pobłądzi, jasne.
To nie pobłądzi właśnie.
Jasne, że nie pobłądzi. Już był i...
I zabrał list.
I zabrał listy, na pewno kupi to, co, to, co Olunia z Karolinką chciały.
Tak.
Olunia też chce. Zobaczy, co to jest. <laughs> Karolka, co to? To jest Olunia. Olunia się podzieli z tobą. No, chodźcie.
Tak.
Możecie zjeść po jednym.
Super.